No, witam Was serdecznie. Akurat zaczynają się w tej chwili gramy. W tej chwili czerwony dywan. Przed chwilą były nominacje, które oglądałam wraz z filmem o, o Davidzie Bowie. Nie wiem, kto to jest, kto to była Paris Hilton, czy kto to było. W każdym razie akurat w tej chwili. Ale można sobie normalnie włączyć na streamie. Myślę, że nie będzie tak ciężko, żeby znaleźć. Bo ja znalazłam streamy i na nominacje, i na y, czerwony dywan, i o trzeciej, chyba 57 czy 54 zaczynają się grami. I do tego jeszcze jest bardzo fajny film. Złodzieje też w z moim ulubionym aktorem, bardzo go lubię. I wybraniec, a przed chwilą była Madonna i David Bowie. Po prostu ci wszystko, wszystko naraz. To pasek, a lot of No, oni muszą się chwalić, te takie y, y, targi próżności, ale wyglądają fajnie.

a w ogóle to bardzo zdziwiły mnie te gramy. W ogóle nie ma tych najlepszych artystów. Chyba dopiero na MTV będą, bo nie ma ani Taylor Swift, ani tej Billie Eilish, ani, no nie wiem, tam chyba ma, jest ta Chapter, jest Lady Gaga. Sabrina, naprawdę bardzo ograniczone to wszystko jest. Łączcie sobie oglądajcie, bo naprawdę fajne. Tak, termin późności bringing you the best from the red carpet all fashion a look behind the scenes and catching up with your favorites before we all find out who's going home with the hardware the 68th grammy awards telecast on cbs is right around the corner but for now stick with us right here on the red carpet on grammy live No ale fajne może fajne rzeczy poglądać dowiedzieć się posłuchać muzyki W kinie dzisiaj nie było. Miałam ja pójść dzisiaj do kina na to melanie i nie mogi się coś wybrać. No dobra, oglądamy. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj jest 1 luty 2026 roku. Degram, jawe.

Carpet. walk us through this outfit that you're wearing tonight well my new film infinite icon is in movie theaters right now so to celebrate it i want to dress like the infinite icon i am mm -hmm. this is a nicholas debron and i just i love the structure of it i think it's so perfect for tonight and you have the accompanying music with the film you're also heading out on tour

And um, yes, yeah, about me and my puppies We need a, a whole for the kids <laughs> That's a thing there we go This time next year on the red carpet, we'll talk about it <laughs> Infinite icon indeed yes. Always and forever Paris, who are you excited to... Dobra, I będę not trzymać. Tak, a jeszcze będą reklamy w międzyczasie. the